Wake up the happiness. Shake up the happiness. It's Christmas time.
It was the night before Christmas. I was closing down for business.
Ok, kochani, przyszedł czas na otwarcie kolejnego okienka. Numer 4, już go widzę tutaj. Nagrywam telefonem, bo karta z aparatu się ładuje i mam nadzieję, że... Jakby to zrobić? Mam nadzieję, że sobie poradzę jedną ręką, bo nie mam żadnego statywu do telefonu. I nie wiem właśnie, jak mi to wyjdzie. Czy dam radę to otworzyć jedną ręką? Dobra, coś poszło. Teraz pociągnąć. O, jest, idzie. O, mogłabym wam pokazywać, to było <laughs> super. A nie gdzieś tam dół. Dobra, otwieram, otwieram, otwieram. Co my tu mamy? Co to jest? To jest jakiś cień? Sypki? Co to jest? O, wyciągnąć też to jest trochę ciężko jedną ręką. Oj, chyba poszło. Mam. Oj, i wypadło mi. Dobra, czekajcie. Dobra, mam. To jest coś takiego. Widać? Widać, ładnie ostrze, o dziwo. Z aparatem pewnie byłby problem. I to jest brokat? Nie wiem, czy tutaj iPhone złapie ostrość, no to się trochę za bardzo mieni. Ale to się nazywa, czekajcie, wam przeczytam, Eye Shimmer Pot w kolorze najprawdopodobniej Champagne Sparkle. Made in China. <laughs> Ciekawe. Dobra, czekajcie, oprę sobie może jakoś tak telefon. O, coś takiego i zaraz otworzymy. Dobra, mam, kochani, to jest taki brokat. Brokat sypki w słoiczku. Ten jest akurat taki bardzo, bardzo drobno zmielony. Czekajcie, bo chcę wam pokazać. Złapię ostrość iPhone, no bo nie złapię. Czekajcie. Chyba to się trochę za bardzo błyszczy, ale coś tam widzicie. I to jest właśnie taki mocno błyszczący się brokat. Strasznie ładny ten kolor. To jest taki brąz połączony ze złotem. Pewnie go gdzieś wykorzystam w jakimś filmie albo w ogóle na co dzień. Bardzo mi się podoba. I fajna rzecz. Całkiem, całkiem fajnie. <laughs> Na pewno lepsze niż ten pilniczek do paznokci, bo to na pewno w jakimś makijażu wykorzystam.
Taka pogoda przed świętami, no po prostu jesień w pełni. Nawet jakby było trochę cieplej, to można powiedzieć, że prawie jak latem. Zobaczcie, piękne niebo, słoneczko świeci. Super. O, tam jakieś ptaszki się bawią. Nie, myślałam, jakieś belki spadają, a to jakby tak z daleka wyglądało. No, więc taka pogoda.
Ting, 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 ting. Tak ci się podoba? Oglądasz plotkary? Tak? <laughs> Rozłożył się przepięknie, tak, na poduszce, zobaczcie. O, tak, leży sobie pięknie. Miałam wam nagrać, kochani, dalszą część vloga, bo byliśmy na takim, wiecie, spacerze, powiedzmy. Przeszliśmy się po prostu do Aldi, bo skończyła nam się pasta do zębów, a rano zapomnieliśmy kupić. No i wiecie, chciałam wam tam nagrać dalej vloga, jak idziemy, tam jakieś ozdoby, co ludzie już sobie powystawiali, takie świecące przed domy. I nie wiem, co się stało, ale mój aparat zaczął szwankować, nie chciał się wyłączyć i w ogóle myślałam, że to wina aparatu, a przyszłam do domu i zaczęłam sprawdzać i wychodzi na to, że mam jakiś błąd karty pamięciowej. Nie wiem, o co chodzi. Nawet w ogóle karty się nie da sformatować. Przywróciłam już nawet aparat do ustawień fabrycznych i nie wiem, o co chodzi. Coś z tą kartą jest nie tak. Za chwilę Piotrek, jak skończy tam grać na komputerze, to mi spróbuję coś ogarnąć z tą kartą, ale się trochę martwię, bo chciałam jutro filmy wam kosmetyczne ponagrywać już, wiecie, dalej na vlogmas, żeby nie było samych vlogów, a tu na razie akurat nagrywanie troszeczkę stoi pod znakiem zapytania. Teraz nagrywam telefonem i nie wiem, jaka wyjdzie jakość, bo przy moim starym komputerze i starym programie do montowania, to jak jakiś czas temu wróciłam się do moich starych filmów i zobaczyłam jakość, to myślałam, że po prostu się przewrócę. Mówię, iPhone taki straszny film robi, a okazało się, że najprawdopodobniej to była wina komputera i programu do montowania, że tak zżerał jakość. Więc może teraz będzie lepiej, ale i tak nie jestem w stanie, wiecie, wszystkiego nagrywać iPhone'em, no bez przesady. Większość rzeczy takich, jakieś, wiecie, mocne zbliżenia i tak dalej, najlepiej się nagrywa jednak aparatem. I kurczę, martwię się, czy nie będę musiała jeszcze szybko biegać, nie wiem, do MediaMarkt i kupować nowej karty pamięci, bo no nie wiem, czy to się uda odratować. Nagle wyskoczył po prostu jakiś błąd. Chciałam właśnie nagrać Wam dalej vloga. Nagrało się dosłownie 2 sekundy, po czym wyskoczył właśnie błąd karty pamięciowej i za każdym razem, jak potem już załączałam aparat, to tak było, więc nie wiem. No, taki smutny wieczór jak na razie. Ja już siedzę na kanapie, ubrałam się w ten sweterek z H&M-u, żeby sprawdzić, czy jest, wiecie, wszystko ok. Czy pasuje, czy nie jest nigdzie pozadciągany, czy te cyrkonie się dobrze układają. Tak, za chwilę będziemy Super Talent oglądać, bo się zaczyna. I taki wieczór. Odpaliłam sobie no, kominek z woskiem. Ostatnio bardzo lubię ten Vanilla Cupcake właśnie z Yankee Candle i cały czas ten vanilla mam wrzucony właśnie do kominka, więc odpaliłam się sobie kominek.
I tak będę sobie siedzieć, więc obejrzymy sobie właśnie ten super talent i będę się szła kąpać, więc uciekam, żeby Was nie zanudzać. Mam nadzieję, że vlogi te z vlogmas, wiecie, Wam się podobają, bo to dla Was w sumie, żeby Wam dać rozrywki, żeby Wam się właśnie ten okres do świąt podobał, więc mam nadzieję, że tak jest. Jeżeli Wam się film podobał, zostawcie kciuka w górę. Jeżeli jeszcze nie subskrybujecie, to zapraszam serdecznie. Widzimy się w następnym filmie. Buziaki, pa pa.